Gdyby to jednak wleciało na YouTube'a, w co wątpię, to... Hej, cześć, witajcie, z tej strony Bogman i dzisiaj gramy sobie jeden meczyk w FIFA, zobaczymy, jak mi pójdzie, bo z tego, co ostatnio widzę, to idzie mi naprawdę beznadziejnie w FIFA. E, mam nadzieję, że dzisiaj się to choć trochę zmieni. Sorry, teraz będą stukoty, bo poprawiam mikrofon. Sorry, że mi skrzypi, e, prawda, krzesło. Czyli standard mojego kanału zachowany. Dzisiaj gramy sobie e, z reprezentacją Polski, znaczy jakby Polaków ma
Dobry wieczór Państwu, witamy bardzo serdecznie. Pogoda nam sprzyja. W tych warunkach spodziewamy się super ciekawego widowiska. Przy mikrofonie Dariusz Szpakowski, a towarzyszy mi na stanowisku komentatorskim Jacek Laskowski.
przeciwnik sam coś tam. My gramy moim zespołem Kotlet F C, w skrócie K F C.
Już za chwilę kolejny w tym sezonie mecz w rozgrywkach Division Rivals.
F C Kotlet, najlepszy, jedyny dobry klub, jaki istnieje i istniał.
No Jacku, szykuje się świetne spotkanie. Mecz zapowiada się ciekawie. Zapraszamy Państwa na wspólne piłkarskie emocje.
U, ale tu może być dobra akcja. Ajajaj, przecięte to podanie, szkoda. Będzie słychać pada. Na pewno będzie słychać pada. Wątpię, żeby nie było słychać pada.
David Silva.
Myślę, że jest całkiem spore prawdopodobieństwo, że ten pad będzie wam przeszkadzał, ale co mnie to interesuje, w końcu ogląda mnie tylko trzydzieści osób.
Piękne, prostopadłe podanie od Dawida Silwy. Gabriel Jesus i świetnie interweniuje. Jest rzut rożny, stały fragment.
Żeby jeszcze.
Jak to wykorzystają?
Dobra, wybić to, bo oni mnie tu zaraz strzelą gola.
Chyba nie całkiem mu to wyszło. Zdaje się, że nieczysto trafił w piłkę przy tym uderzeniu.
A wcale nie jestem taki słaby, nie mogę być taki słaby.
Jakoś tak czubkiem głowy zamiast czołem. Może zobaczymy to w powtórce.
Co to, co tu się dzieje? Co tu się, co to się wyprawia?
Karim Benzema, francuski ofensywny pomocnik.
Może jakiś krótki materiał z tego jednak nagram, nie wiem, zobaczę.
Czego można się po nim dzisiaj spodziewać?
Jakoś to trzeba, bo jak... Ja, to nie może tak, nie. Dobra, podaj do tego Beckhama, co ma tempo chyba dwadzieścia tutaj.
Zostawili mu miejsce na skrzydle.
Nie no, ma siedemdziesiąt pięć tempa, ale e, mi się bardzo źle nim gra.
Okazja do dośrodkowania.
Teraz może Benzema!
Benzema! A jednak nie ma bramki.
Ojajaj, czy to był Benzema? Tak, to był Benzema.
Ależ to była okazja do wyrównania. Nie wiem, czy jeszcze się powtórzy.
Masakra, ale było, byłby piękny gol.
Stuprocentowa. A jak wiadomo, takie stuprocentowe okazje najbardziej deprymują strzelców.
Ale jakby piękne gole, by, jak, jak się mówi, że są, byłby piękny gol, to najczęściej tego gola nie ma, a więc nic w mojej sytuacji się nie zmienia.
Vardy. Z piłką David Silva. Ładne, udane przejęcie.
Może teraz długie podanie do Benzemy.
Rywal traci piłkę.
Benzema tam na wolne pole jest sam na sam z bramkarzem.
Gra na wybiegającego Deulofeu.
Może teraz, może teraz co zrobi?
Jest groźnie, może strzelać.
I... O, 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 ku, o kurde.
Gol! Ależ to fantastycznie zrobił.
A, o kurde, żeby to się na, żeby to wpadło na YouTube'a. Mam nadzieję, że to wpadnie na YouTube'a.
Stadiony świata, mili Państwo.
Ja mam nadzieję, że mi się wszystko uda to nagrać normalnie, bo to był piękny gol.
Ta powtórka na sto procent doczeka się wielu tysięcy, jeśli nie milionów wyświetleń w serwisach wideo.
Wow. Wow, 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 wow. Dziękuję. Szacunek dla mnie, szacunek dla mnie. Prawdopodobnie to przewinie, <laughs> tak jest, przewinął to przeciwnik, natomiast e, mam nadzieję, że to sobie zobaczymy po meczu, bo to był genialny strzał, genialna kontra, świetne podanie bramkarza, od tego zacznijmy, świetnie się podało bramkarzem.
Nieprawdopodobne jest to, co teraz widzimy na powtórce. Ten gol będzie do znudzenia pokazywany we wszystkich telewizjach. Uderzył takiego skorpiona, jak tylko Giroud w Arsenalu. Bramkarz zupełnie zaskoczony. Z łatwością uwolnił się spod opieki.
E, no i teraz zobaczmy, bo tutaj kont...
Szanując piłkę.
Oj, dobra.
Gol! Bramka, która daje im prowadzenie i tak potrzebny oddech.
Jakby mój gol był ładniejszy, ale to oni wygrywają dwa do jednego.
Teraz to rywale muszą martwić się o
Jakby nie podoba mi się to. O, teraz może Benzemą coś tutaj po, potworzę. Benzema, Benzema, sam na sam z bramkarzem. Benzema, Benzema, gol!
Wymarzona okazja strzelecka.
O kurde, ale ładnie, ale go porobił, ale ich porobił, ale proszę, nie, to tutaj, prawda, tutaj czapki z głów, e, czapki z głów, a czapki na ziemię, czy tam jakoś tak to szło.
Bramkarz dał się kompletnie zaskoczyć. Wyrównana gra. Ta bramka doprowadza do remisu.
E, czap, czap, czapki z głów, a wór do jeziora. Tak, tak to było dokładnie. Dobra, bo ja tutaj zaczynam gadać głupoty, a tutaj się mecz rozgrywa i to całkiem niezły, bo teraz wyrównałem i teraz idę prawdopodobnie po...
Coś może się z tego rozwinąć. Ma szansę dograć w pole karne. Jest szansa!
E, o kurde, ale petarda w poprzeczkę.
Poprzeczka ratuje od straty bramki, ale piłka wraca na boisko.
E, chciałem powiedzieć, że idę prawdopodobnie po zwycięstwo, ale na razie to oni się dość tak bronią. Czemu ten pad musi tak być?
Oddaj.
Ja wiem, że wy to słyszycie. Wie, nie, nie musicie mówić.
To naprawdę mogło wpaść i rywale mogą być wdzięczni losowi, że nadal utrzymuje się remis.
Ja wiem. Ja wiem, że, że wy słyszycie, że ten pad to, to, to jest to, to jest pad, to nie jest, że tam coś klika.
Minimalnie inna trajektoria piłki wpadłaby do siatki.
Nie, to pad jest właśnie.
Udany ślizg, ale będziemy mieli wrzut z autu.
Próbuję tutaj coś wyrobić, wybronić.
Dobra akcja skrzydłem, szansa na dośrodkowanie.
Teraz Beckham, ty pało, co to robisz? Beckham, nie masz włosów i nie umiesz grać, ty łysa tempa dzido.
Piłka odbita i będziemy mieli aut.
Ech, masakra, dobra, trzeba, trzeba ich jakoś zmobilizować. Trzeba tutaj porobić troszkę jakieś triczki, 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 triczki porobić i prawda, meczyk jest mój.
Bardi. Dembele.
I dwadzieścia do zera, szkoda, że jest dwa do dwóch, trzy do dwóch, sorry, przepraszam, zagapiłem się.
Może spróbować szczęścia.
Nie miało tak wyjść, trzydziesta, czterdziesta minuta, przepraszam bardzo i... Nie, trzydziesta dziewiąta jednak. trzydziesta dziewiąta minuta i prawda, mamy, mamy y, gola, ale to teraz trzeba zremisować, bo tak to działa ta gra, że jak teraz puściłem gola, to zaraz zremisuję.
Wynik trzy dwa nie gwarantuje końcowego zwycięstwa, za to mamy gwarancję emocji do końca.
I to się dzieje na pańskich oczach właśnie, znaczy na waszych oczach, nie że jakiś tam...
To może być wyrównanie.
Może teraz.
No, wymarzona okazja, ale Jan Sommer na posterunku.
Nie, nie teraz. Obronił, ale dobrze.
Kibice głośno dopingują, próbują pomóc w zdobyciu pewnej bramki.
Jakby dobrze, szkoda, że tego pada tak słychać. Może teraz przewrotka Benzema, co ty chciałeś zrobić, człowieku?
Dobry teraz bramkarz.
Co ty, to nie, to nie jest konkurs backflipów, to jest kurde mecz piłki nożnej.
Rzutem z autu pod polem karnym rywala rozpoczną grę.
Proszę tutaj nie szpanować, bo e, pana tutaj zgarniemy, chociaż teraz fajnie przyszpanował i...
Karim Benzema. Ależ dostał.
O Boże, Benzema, Benzema, problem z tobą jest taki, że nic do końca nie, nie umiesz, nie umiesz do końca e, jakby pociągnąć do końca wszystkiego.
Piłka w pole karne, są tam koledzy. No, świetne dośrodkowanie, ale bramkarz nie daje szans napastnikowi.
O, jakby to jest twój problem. Jakby masz fajny początek, ale kiepskie zakończenie, jakkolwiek to brzmi. Dobra, może teraz.
Odriozola.
Może teraz, bo tutaj Benzema znowu jest.
Karim Benzema.
Yy, teraz Fab... I możesz... Karny!
Karny, na jedenaście metr.
Wyrównanie w ostatniej minucie pierwszej połowy. Pięknie, miód, cud, miód, malina.
I jest szansa na wyrównanie, ależ No to mogła być nawet czerwona kartka, że sędzia nie wyciągnął żółtej, to już dla mnie wielka zagadka.
Patrzcie, jak się wykonuje karne w tej grze. E, taki, e, taki fajny sposób to jest strzelanie e, panenką w sam środek, bo zawsze bramkarz odskakuje.
Nie wiem, czy można mówić o wielkim szczęściu, czy wielkim niedopatrzeniu. A jednak nie ma gola, bramkarz perfekcyjnie wyczuł zamiary Strzelca i obronił jedenastkę.
Tak jak nie teraz. To, to teraz nie, jakby ten, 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 ten pomysł działa tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent przypadków i akurat jak nagrywałem, to, to przez to nie, nie, nie działa.
Do przerwy trzy do dwóch. Myślę, że na tym nie poprzestaną. Ciekawa będzie druga połowa.
<laughs> Jakby podoba mi się, tu macie statystyki, jakby ktoś się tym interesował w ogóle. Najważniejsza statystyka oczywiście to jest ilość goli.
Właśnie rozpoczęła się druga połowa.
Nie, wcale nie. To jest, proszę Państwa, ilość żółtych kartek. To jest najważniejsza statystyka. Dobrze, zaczynamy drugą połowę. Tutaj przegrywamy, ale jestem pełen nadziei.
Próbują rozegrać po skrzydle.
Pełen nadziei i wiary, bo tylko to mi zostało z moją drużyną.
Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył.
Może spróbujemy znowu długie podanie do Benzemy.
Strata piłki.
Szkoda, że tam nie ma Benzemy, tylko jest ten łysy, ta łysa pała. I teraz yy, nie wiem, nie wiem, co autor miał na myśli, yy, próbując, yy, prawda, rozegrać to w ten, a nie inny sposób.
I będziemy mieli aut bramkowy, choć akcja wyglądała całkiem obiecująco. Evans.
Natomiast yy, in plus dla mnie, bo w ten sposób ja mam piłkę, podaję teraz pięknie do Defu yy, i tutaj, prawda, yy, świetny zwodzik, yy, jeden, drugi, trzeci strzał i dobitka i zamieszanie w polu karnym, wybicie przewrotką, czy nie wiem, co to było w sumie.
Fabian. Rangers coraz bliżej bramki przeciwnika. To musi być gol! Piłka trafia, wylata z pola. Ależ fantastycznie po raz kolejny zablokował.
Faul mój? Nie, nie ma faulu. Dobra, biegniemy. Czemu mi tutaj zmiana zawodnika nie chce działać? Dobrze, teraz jest szansa dla nas.
Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę.
To jest moja, moja szansa. Świetnie, teraz Benzema urywa się obrońcom prawie i, i wchodzi do środka i, i strzela i bramkarz broni i tak wygląda każda akcja w tej pieprzonej grze.
Karim Benzema. Ależ dobra okazja! Znakomita interwencja, niebezpieczeństwo za
E, dobra, spróbujemy to jakoś rozegrać. O, bo tak jakby cały czas próbuję robić triki, ha, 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 się szpanuję przed kamerką, a może warto by było spróbować po prostu podać yy, w dobrym momencie, tak jak oni właśnie.
Mogą już teraz skontrować. Muszą szybciej wracać, bo rywale mogą to wykorzystać. Dobra okazja! Obrona wybija, będzie rzut rożny.
Jakby ja czuję, że ten przeciwnik jest strasznie łatwy. Jakby ja bym go mógł zjechać do dwudziestu, ale, ale on wygrywa cztery do dwóch, bo nie działa mi przycisk zmiany zawodnika, więc dmuchnę w niego, bo czasem to działa.
Dośrodkowanie z rożnego. Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
Eee, git czy nie git?
Ćwiczone, proszę Państwa, to wszystko na pewno było ćwiczone na treningach tego, ale dlaczego?
Nie wiem, co ja teraz tworzę. Teraz mi znowu nie działa podania, mi nie działają. Halo, co się... Dobra, teraz.
Dobra piłka w pole karne z rzutu rożnego.
Może... Yy...
Wiedział, jak dołożyć tam głowę.
Damn it.
Gabriel Jesus.
Pieprzona piłka nożna. Co to... Co tu...
Piłka u Dembele.
Co... Jak? Gdzie... Co?
Odgrywa do partnera.
Dobra, może... Zatrzym...
Dobrze, przebił się.
Nie! Nie, nie, nie tak.
Utrzymuje się przy piłce, szuka szansy.
Dobrze, no bramkarz Neto jeszcze istnieje. Chociaż tyle. Dobrze, Benzema tutaj znowu kontra, szybka podanie do D F.
Mogą teraz skarcić rywali.
E, I nie ma spalonego, o dziwo, i dośrodkowanie i, i nie wiem, co tam, co tam, co tam się teraz, co tam się wydarzyło, jakby Ta gra jest dziwna.
Troszkę zaspali, zasłużą szybko wracać. Vardy.
Mam wrażenie.
Dobre zagranie, ponownie celne podanie.
Nawet to nie jest wrażenie, to jest fakt.
Przed nim tylko bramkarz. Gol!
Fuck!
Tak jest! Wspaniała!
Proszę Państwa, z drużyną, z którą miałem nadzieję wygrać i to <laughs> do dwudziestu, yy, wydaje mi się, że przegram i to dość sporo, bo jest w tym momencie pięć do dwóch.
Kapitalny strzał, popatrzmy znów na wideo. Jak widać, bramkarz nie dał rady zatrzymać.
A ja mam jeszcze chwilę, tylko chwilę na...
Analiza meczowa w żadnym razie nie przygotowała nas na to, co dzieje To absolutnie znane Państwu powiedzenie, że w futbolu wszystko.
Nie, z takimi podaniami to ja nie wyrównam. Ja mam chwilę na to, żeby strzelić chociaż jednego gola i wyjść z twarzą, bo przegranie pięć do trzech nie jest takie kompromitujące jak, przepraszam, przegrana pięć do dwóch.
Sędzia stosuje przywilej korzyści. I bardzo słusznie. Gwizdek i mamy rzut wolny. Tylko słowne upomnienie od sędziego.
Dlatego teraz jest...
Mam nadzieję, że weźmie je sobie do serca i będzie grać ostrożnie.
Naprawdę chciałbym, żeby tak się stało, żebym wygrał
Chyba za daleko na strzał. Raczej będzie wrzucał.
te pięć do trzech, strzelił tego gola.
Albo rozegra to krótko, ale może zaryzykuje.
Mam nadzieję, że oni nie strzelą.
Nie wierzę, zdołał obronić ten strzał. W końcu przypomniał sobie, na czym polega fach bramkarza.
Wow. Czemu nie wyłączyłem komentarza? Wytłumaczcie mi to. Ten filmik i tak się pojawi na YouTubie, bo jakby za dobrze mi się go nagrywa, fajnie jest.
Alan. Bardzo ważna interwencja obrony.
Jak to podajesz, miernoto jedna?
Są koledzy na wolnych pozycjach.
Jezu.
Świetnie to zrobił.
Dobra, może teraz oni będą mieli okazję strzelić.
Wspaniała interwencja bramkarza.
Strzelają i bramkarz jakoś, jakoś mi się...
Zażegnał niebezpieczeństwo. Przy strzałach z takiej odległości nie ma dużo czasu na reakcję.
Azpilicueta yy, będzie dośrodkowywał lub podawał, yy, w zależności od tego, jaki ma humor, bo tak to działa.
Popisał się znakomitym refleksem. Wybronił, ale piłka dalej w grze.
Zapamiętajcie sobie, piłkarze, jeżeli strzela, jeżeli dośrodkowują, to mają dobry humor, jeżeli podają, to zły, a jeżeli strzelają, to znaczy, że wykonują swoją pracę.
Słabo obrońca atakujący minął go bezbłędnie. Koke. Rangers znowu z piłką.
Dobra. Podaj!
Piłka idealnie za plecy obrońców.
Biegnij! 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 Strzelaj! Gol!
Strzelają bramkę, choć nie daje im to nadziei na korzystny wynik.
Jest! pięć do trzech. Słyszycie tą radość? Nie słyszycie.
Ale choć przegrywają wysoko, walczą do końca.
Słyszycie. Nie słyszycie. Nie dziwię wam się. Tu nie ma radości w tym głosie moim.
No i mamy pięć trzy.
To jest takie...
Nie najlepiej świadczy to o obrońcach, znakomicie o napastnikach.
No. Mm. Gram w FIFA i strzeliłem bramkę. No.
piętnaście minut pozostało do końca regulaminowego czasu gry.
Ale pierwszy mój gol był y, jakby
Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał.
bardzo ładny, według mnie. I taki do zapamiętania przez resztę młodzieży.
Teraz szansa przed nim.
Jaki karny?
Karny tym faulem może zaprzepaścić wszelkie nadzieje swojej drużyny.
No i teraz pytanie, czy y, przeciwnik skorzysta z tego protipu mojego?
Masz rację, Darek, tym bardziej, że wygląda na to, że psychicznie w tym meczu oni się nie podniosą.
Tak to się mówi? Nie wiem. Y, czy będzie dość, czy będzie panenka w środek?
Rzut karny, aczkolwiek moim zdaniem powinna być jeszcze żółta kartka. Na całe szczęście sędzia nie wymierzył w tej sytuacji większej kary.
Zaraz się dowiemy. Boję się, że będzie panenka w środek, bo zamierzam się rzucać, jeszcze wam nie, nie powiem gdzie. Bo, bo, bo po co? Yy, tak, nie, nie zrobił tego, ale jakby strzelił w drugą stronę.
Nie myli się, gol!
Jakby przeczytał moje intencje. Sprawił, że bramkarz rzucił się w stronę swoją prawą, przeciwnika lewą. Jednocześnie strzela, przeciwnik strzelił w swoją prawą bramkarza lewą stronę.
Występ tego zawodnika nie błysnął. Wydaje się, że wyjątkowo zły dzień.
W ten sposób piłka nie dostała oparcia w formie dłoni lub innej części ciała bramkarza, co spowodowało stratę gora, gola i wpadnięcie piłki do siatki.
Miejmy nadzieję, że do kolejnego spotkania dotrze Deulofeu. Ładnie wymanewrował obrońcę.
Czemu nie umiecie grać do jasnej cholery?
Piłka odbita i będziemy mieli aut.
Dobra, odebrać piłkę i żeby było tak, wiecie, sześć do czterech, bo wtedy to tak jakbyście przegrali trzy do dwóch, tak to działa dokładnie.
Pozostało jeszcze dziesięć minut regulaminowego czasu gry.
sześć do czterech to tak jakbyście przegrali trzy do dwóch.
Dobry pomysł, dobre wykonanie, ten lob może zaskoczyć obronę.
Nie biegnij, czemu biegniesz?
Przedarł się przez obronę.
Nie tak, co ty tu robisz?
Udanie broni, piłka cały czas w grze.
Podanie do Benzemy. Ło, podanie do Benzemy, dobra, dawaj, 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 może teraz, świetnie, Benzema, gol, sześć do czterech, no gol, sześć do czterech, proszę Państwa, te dwa gole, dwa gole, może się uda strzelić w te parę minut.
Okazja Benzemy. Jest gol, niestety obawiam się, że niespecjalnie wpłynie on na końcowe rozstrzygnięcie. Jest powtórka, możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać.
Czemu ludzie mi strzelają petardami za oknem?
Znakomity pokaz umiejętności.
Co się dzieje? Nowy rok już był.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili.
Nowy rok był jeszcze w zeszłym, jakby pod koniec now, stare, pod koniec zeszłego roku był nowy rok, a mamy już yy, kurde styczeń osiemnasty, czyli już osiemnaście dni temu powinno być wszystko wypalone.
Piękna bramka. Rafinha. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja.
Nie!
No i powstrzymał akcję.
Udało się? Czy się nie udało? Udało się. Podaj. Nie, nie ty.
Wysoki pressing się opłacił.
Ten drugi. Nie kibicujemy białym, pamiętajcie.
Bardi. Wspaniale podanie, ale szansa.
W sensie, jakkolwiek by to teraz nie zabrzmiało, nie?
Bardi! Niebezpiecznie! Udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż w grze.
<laughs> Nie, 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 bo ja jestem ten,
Karim Benzema.
ten w kolorowych trykotach, a nie, nie kibicujemy ty, tym białych.
Nieprzemyślane to podanie prosto do rywala. Piłka oddana za plecy.
Już chciałem powiedzieć, że ja jestem tym... Dobra, nieważne. No nie.
Dobrze teraz odczytał intencję.
Koniec z żartami.
Przejął piłkę.
Mamy ostatnią sekundę meczu. Specjalnie wam puszczę jeszcze tutaj powtórkę, żebyście widzieli, jak się przegrywa.
Zaczyna to wyglądać ciekawie. To musi być gol!
W sensie inaczej, o gol.
Pusta bramka, musi to strzelić!
O, siedem do czterech, to tak jakbyście przegrali e,
Ale teraz bramkarz to pobił. To musiała być bramka.
dwa do trzech i pół. Tak, tak.
I oto mamy powtórkę.
I, i, yy, i to jest koniec meczu, ale pokażę wam jeszcze powtórkę tego, co mi się udało strzelić, tego pierwszego gola, który yy, dawał nam nadzieję na wygranie i to dość spore, yy, ale tylko dawał nadzieję.
Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Przede wszystkim spokój. Ostatni gwizdek sędzia kończy to spotkanie. Nieudany mecz dla gospodarzy. Przegrywają. Niestety, dziś zespół zagrał poniżej.
Bo nadzieja matką głupich to jest ta powtórka, to jest ten strzał. To jest właśnie mój maj-, wasz, wasz majestat w sumie. To jest, to jest gol na miarę złotej piłki, która się nie odbyła w tym roku. To jest gol na miarę złotej piłki, której nie ma. Tego już nie oglądamy, bo on to strzelił. Ja wam dziękuję bardzo za uwagę, że byliście ze mną tak długo. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i suba. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Narka. Hejo, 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 hejo. Cześć.